Witamy Was bardzo serdecznie ze szkolenia Livioon Coaching Seminar. To już tradycja naszych szkoleń, że każdy nowy rok zaczynamy od wielkiej dawki inspiracji, motywacji i wiedzy. Relację w Livioon T V poprowadzą dla Was Sławomir Oglęcki
oraz Marzena Oglęcka. Witamy Was bardzo gorąco. Ilu jest potrzebnych liderów Livioon, żeby osiągnąć sukces?
Moim zdaniem wystarczy jeden.
Ale gdy zbierze się tu razem czterystu ambitnych, otwartych na wiedzę uczestników, sukces jest gwarantowany.
Spotykamy się dziś w hotelu Novotel w Warszawie. Szkolenie poprowadzi dla nas ekspert w branży marketingu sieciowego, przedsiębiorca, mówca, mentor i promotor M L M ponad podziałami Piotr Krenig. Piotrze, bardzo się cieszę, że to właśnie Ty jesteś prelegentem dzisiejszego seminarium L C S. Powiedz, co chciałbyś dzisiaj przekazać naszym liderom?
Ja przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za to zaproszenie i wierzę, że osoby, które dzisiaj będą uczestniczyły w tym wydarzeniu, bardzo wiele skorzystają. Moją intencją jest przede wszystkim pomóc im znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego warto angażować się w tę firmę, w tę formułę biznesu i jak należy to robić. I wierzę, że osoby, które wykorzystają to, czego się tutaj dzisiaj dowiedzą i przećwiczą również te ćwiczenia, które będą tutaj prowadzone, rozwiną swój biznes do takich rozmiarów, które pozwolą im osiągnąć to, co dla nich w życiu jest ważne.
Brzmi imponująco. Zapraszamy.
Zapraszam.
Szkolenie tradycyjnie otworzą Patrycja i Tomasz Mazur. To oni jako pierwsi przywitają naszych partnerów biznesowych. Jak rozgrzejecie atmosferę tak licznie zapełniającej się sali?
Witamy serdecznie, więc Witam. Wydaje nam się, że naszej ekipy tutaj Livioon nie trzeba rozgrzewać. To są niesamowicie entuzjastyczni ludzie, którzy przyszli tutaj chłonni wiedzy, już czekali tutaj właśnie w ryzach, żeby już wejść na salę, więc myślę, że to od nich będzie nawet można dzisiaj czerpać energię.
Gdy staliśmy właśnie przed wejściem do sali, czuć było aż tą atmosferę i tą moc, dlatego czekamy po prostu na rozpoczęcie, na Piotra Kreniga i ruszamy.
Będzie się działo.
Zaczynamy!
Po pierwszej części szkolenia dowiedziałam się, że marketing sieciowy jest poważną pracą.
Na pewno tego, że trzeba być otwartym na nowe propozycje, że marketing sieciowy jest na pewno super formą rozwoju i daje szansę na lepsze życie.
Dzielić się informacją i pomagać innym.
Dał mi niesamowitą inspirację do dalszego rozwoju, do dalszej pracy i w końcu wiem, co ja w końcu będę robić.
A fajne sformułowanie, które było na tym wystąpieniu. Czym szybciej chodzisz, tym więcej zarabiasz.
Wow, atmosfera jest naprawdę gorąca. Jestem pozytywnie naładowana wszystkimi informacjami od Piotra. Już nie mogę doczekać się kolejnych tematów. Sławku, a jak twoje wrażenia?
Jestem pod ogromnym wrażeniem Piotra i wykorzystam tą wiedzę przy budowie naszych zespołów.
Jesteśmy po drugiej części szkolenia. Co Ci się tutaj dzisiaj spodobało?
Bardzo duża wiedza, bardzo duża ilość przydatnych takich informacji, które na pewno pozwolą nam w rozwoju, w budowaniu kariery w Livioon.
Jest to niezwykły przekaz, ogromnie budujący dla mnie, jako dla osoby, która dopiero początkuje, raczkuje.
Szkolenie oceniam bardzo wartościowo. Przede wszystkim przekaz jest taki, że każdy powinien to zrozumieć.
Piotr jest tak konkretną osobą, przy tym ma tyle taki super ładunek emocji i jest autentyczny, bo to jest wszystko oparte na jego własnym doświadczeniu, na przeżyciach.
Bardzo Ci dziękuję. No i zaczynamy trzecią część. Zakończyliśmy trzecią część szkolenia. Zobaczcie, jaka gorąca atmosfera panuje dzisiaj na sali. Uczestnicy wymieniają się doświadczeniami, wrażeniami. Jest mnóstwo rozmów, mnóstwo zachwytów. Także myślę, że ostatnia część to już będzie bomba motywacji i inspiracji. Czym dla Ciebie jest Livioon?
Daje mi szansę rozwoju i pozwala mi samorealizować się w tym, co bardzo kocham.
Szukałam siebie przez półtora roku, odkąd jestem w Livioon i znalazłam siebie i jestem z tego bardzo, bardzo dumna.
Dla mnie Livioon jest czymś wspaniałym.
Livioon jest dla mnie moim życiem, moją pasją.
Nową szansą na lepsze życie i przede wszystkim, jak już kiedyś powiedziałem, całym moim życiem.
A Livioon w tej chwili to już jest dla mnie moją przyszłością.
Piotrze, jak Ci się pracowało z naszymi liderami?
Ja, Marzenka, jestem pod wielkim wrażeniem tej społeczności, którą tworzycie. Zajmuję się marketingiem już tyle lat, to naprawdę rzadko mi się zdarza spotykać taką wspaniałą społeczność. Oczywiście, że cechą ludzi, którzy działają w marketingu sieciowym, jest takie pragnienie rozwoju, wzrastania, ale tutaj u was to widać w sposób szczególny właśnie z tego powodu, że jesteście nową firmą, że jesteście wielką szansą i ja tę atmosferę przyjmuję z wielką radością. Mam takie przekonanie, że ci, którzy tutaj dzisiaj byli, bardzo dużo skorzystali.
Livioon Coaching Seminar ponownie okazało się wielkim sukcesem. Zachowajcie jak najdłużej tą wielką dawkę wiedzy, motywacji, inspiracji i tą moc przekażcie dalej.
A my ruszamy w świat z nowymi pomysłami.
Do zobaczenia!